Cześć, witamy wszystkich w Egipcie, w Marsa Alam, w hotelu Akassia Swiss Resort. Chcieliśmy Wam pokazać ten hotel, jak on wygląda, czy warto tutaj przyjechać. No to co, zaczynamy zwiedzanie. Nikodem, idziemy. Tutaj mamy główne wejście do hotelu. Hotel jest bardzo rozległy. On składa się jakby z dwóch kompleksów. Akassia Swiss Resort to jest ten hotel, w którym my jesteśmy, a z drugiej strony jest drugi kompleks, mianowicie Sentido. To są razem połączone hotele, natomiast my jesteśmy tutaj w tej Akasji. Idziemy tutaj do głównego wejścia, czyli do recepcji. Nikodem, prowadź. Dzisiaj mamy, który 9 czerwca. Ogólnie to jest nasz już szósty dzień pobytu i przez cały ten czas jest mega gorąco. Temperatury, Nikodem, jakie są mniej więcej, kojarzysz?
40 stopni.
Koło 40 stopni, 37 czasami. Wieczorem koło 28 do 30 stopni. Ok, jesteśmy w recepcji. Tutaj możecie się zameldować w hotelu. A tutaj są wczasowicze, tam mamy restaurację, znaczy restaurację, taki barek. Idziemy dalej. Tutaj z góry możecie zobaczyć tą główną restaurację, w której serwowane są wszystkie posiłki. Jest tu dość ciepło. Jedzenie jest dosyć urozmaicone, ale jeżeli chodzi o, nie wiem, o mięso na przykład, no to głównym tutaj mięsem, Nikodem, jakim jest i co jeść najczęściej?
Kurczak.
Tak. I tutaj mamy mapę tego hotelu, możemy pokazać. Tak jak mówiliśmy, hotel jest bardzo obszerny. On składa się z kilku części. Mamy część główna, czyli właśnie tutaj, gdzie jesteśmy, to jest numer 1. Nikodem, pokażesz? Tak, to jest główna recepcja. Obok mamy sieć basenów oraz domków oznaczonych numerami. Z jednej strony po prawej widzimy plażę, jest dostęp do plaży, natomiast po lewej stronie jest aquapark. Nikodem, pokażesz ten aquapark?
Ok, jest on tam wysoko. Ile mniej więcej zajmuje przejście, Nikodem, na przykład z morza do aquaparku?
11 minut.
No, mniej więcej koło 10-11 minut. Generalnie szybko, natomiast przy tej temperaturze naprawdę można się zmęczyć. Tutaj mamy też basen sportowy, mamy kort tenisowy. W ramach All Inclusive można raz skorzystać z kortu tenisowego. Okej, myślę, że możemy iść dalej. Idziemy teraz gdzie, Nikodemek?
Na basen.
Na baseny. Zaprowadzimy Was tutaj na baseny. Te baseny są obok pokoju, w którym my jesteśmy. Jesteśmy, o, tutaj mamy Euro 2,24. Można sobie obejrzeć. Dobra, idziemy dalej recepcją, idziemy. I schodami możemy zejść na dół. Pokażę tutaj z góry, jak to wygląda. Tu jest też główna restauracja, bar przy plaży. I tutaj już są przygotowania do kolacji. A my idziemy dalej w takim razie. Idziemy się trochę orzeźwić na basen. Dobra, Nikodem, pokazuj baseny. Nie, a może morze najpierw? Czy... Dobra, możemy w sumie baseny, okej. Idziemy do basenów. Tutaj widzimy, przygotowane są już posiłki. Większość posiłków bierzemy sobie na dworze. O, tutaj mamy pieczywko. Bardzo dobre. Zupy. Zawsze jest jakieś mięso, jakieś ryby serwowane. Okej, idziemy. Idziemy, idziemy na basen. Tu jest restauracja, a tam się odbywają różne animacje, jakieś koncerty. Wczoraj co był, Nikodem? Jakie...
Pokaz wężów.
Tak, pokaż węży, kobra. Bardzo fajny zresztą. Dobra, i tutaj widzimy, mamy pierwszy basen.
Dobra. Jak to jest głęboko, Nikodem? Sobie możesz tu pływać spokojnie?
Różnie.
Co to znaczy różnie?
No, może być 1,20 m, a najwięcej to 1,65 m.
Okej. To jest te baseny. Są leżaczki, leżaczków nie brakuje. Każdy może sobie zarezerwować leżak ręcznikiem. Także nie musi tu być porannej walki o leżaki. Tam jest numer budynku 26. To nasz budynek. Naprawdę polecamy tutaj lokalizację, bo jest tu w miarę spokojnie. Jest wszędzie blisko, bo jest blisko do recepcji, do restauracji, nad morze i też do aquaparku. To jest tak mniej więcej taka równa droga. Dobra, tam jest budynek 30, 33, 34, 26, tu jest 24, 23. Ok, z basenów, może Nikodem tędy pójdziemy. Tutaj. Idziemy gdzie teraz?
Teraz do morza.
Idziemy nad morze.
Tu mamy bar.
Tak, tu mamy bar. Można sobie tutaj nalać soków, cola, Sprite, Fanta, inne rzeczy w ramach all inclusive, również kawa, herbata, piwo. <laughs> Dobra, tu mamy kolejny basen, jest on troszkę większy i chyba głębszy, nie?
Nie.
Nie. Okej.
Tu wszędzie prawie jest 1,50 m.
1,50 m, dobra. Ale naprawdę fajna woda. Teraz już po tych 6 dniach, jak my tu jesteśmy, mam wrażenie, że ona się robi bardziej ciepła. A ty, Nikodem?
Też tak mam.
No, naprawdę jest ciepła woda, ale jeszcze orzeźwić się w miarę można. Natomiast w morzu też jest bardzo ciepło. Nie wiem, ile stopni ma morze. Nikodem, ty mniej więcej możesz oszacować, ile woda w morzu ma.
Z 28.
No, też tak mi się wydaje, że jest bardzo, bardzo ciepła. To morze jest takie wydzielone. Jest wydzielona taka zatoczka do pływania, a dalej jest rafa koralowa, którą można podziwiać z mostów. Mosty są dwa, zaraz je pokażemy. Co tutaj również tak przyciąga uwagę, to roślinność, jak dla mnie. Nie wiem, Nikodem, dla Ciebie pewnie trochę też jest fajnie zielono, nie? My lubimy takie zielone hotele. Naprawdę jest tutaj wszystko bardzo zadbane. Widać ogrodników codziennie pracujących w tej temperaturze, naprawdę podziwiam. Ja mam piękne palmy, kaktusy, różne inne rośliny.
I to wszystko się właśnie przeplata tutaj z tym błękitem wody. Jest to piękne. I tam już w oddali widzimy morze. Idziemy nad morze. Tu mamy kolejny basen, taki bardziej dla dzieci. Tu sobie można siedzieć i troszkę się orzeźwić. Tu są kolejne budynki. Budynek tu widzę numer 15. Ok, i tutaj już mamy morze, mamy restaurację przy morzu. Można też tutaj się napić. Nikodem, chcesz sobie nalać picia na szybko?
Dobra.
Dobra, to idziemy w takim razie. Co sobie wybierzesz dzisiaj? Sprite'a, twój ulubiony oczywiście. Tutaj też można w określonych godzinach zjeść sobie frytki, jakiegoś hamburgera i lody. Dobra, to szybciutko sobie lej tego Sprite'a. Jest naprawdę bardzo gorąco, także musimy się napić. O, tutaj cola, Sprite, tonik, woda, sok pomarańczowy. Dobre są te napoje? Smakują Ci tutaj?
Tak.
Okej. I tutaj soki też. Pomarańczowy, ananasowy. Tu są kubki czyste. I tam mamy maszynę do robienia kawy. Ok, idziemy dalej w takim razie. Ty sobie pij. I my pokazujemy morze. Już nie będziemy wchodzić na plażę, na piach, tylko pokażemy z daleka.
Wejdziemy, wejdziemy.
Może delikatnie, tylko tutaj po tej kostce. Leżaki też są dostępne dla wszystkich. Bardzo tutaj uprzejmi są, jest obsługa generalnie tego hotelu, którzy nawet mogą pomóc znaleźć wolne miejsce, rozłożyć ręcznik, także naprawdę super. No i tutaj mamy już morze. Piękne morze. Tutaj jak widać ta zatoczka, o której mówiłam. I mamy pierwszy pomost, tam można nurkować, podziwiać rafę koralową. Naprawdę jest tam bardzo głęboko. Nikodem, ty potrafisz mniej więcej powiedzieć, jak tam głęboko?
15 metrów.
Z 15 metrów głębokości, no naprawdę dużo. I tam jest drugi pomost. Także z tych dwóch pomostów można bezpłatnie nurkować. Trzeba mieć tylko maskę, rurkę do nurkowania i można poszaleć, naprawdę popatrzeć na rybki. Aczkolwiek tutaj, Nikodem, w tym płytkim basenie, w tym płytkim morzu tutaj też można oglądać fajne rybki, nie?
No.
Naprawdę. Nie trzeba umieć pływać, można na stojąco, że tak powiem, sobie głowę zanurzyć w morzu i podziwiać piękne, kolorowe rybki. A ich jest naprawdę sporo. Dobra, tu mamy o, piękna, szeroka, piaszczysta plaża.
Super. Dobra, wracamy się, Nikodem. I maszerujemy dalej. Gdzie nas teraz zaprowadzisz, synku?
Nie wiem. Może na zjeżdżalnię?
Może na zjeżdżalnię, no super pomysł. Czyli co, idziemy do akwaparku?
No.
No dobra, to lecimy. Wracamy się przez bar przy plaży. A tam jest jeszcze druga restauracja, w której serwowane są śniadania i obiady. Właśnie tam idziemy. Pokażemy na szybko. Także jak ktoś ma pokój z widokiem na morze, to nie musi chodzić do tej restauracji głównej, tylko może tutaj się stołować. Tylko tutaj nie można wejść do środka, tylko być na zewnątrz. A przy tej temperaturze, wierzcie mi, to ma znaczenie. Ok, to jest ta restauracja przy plaży. Można podziwiać piękny widok na morze. Dobra, Nikodem, to co? Prowadź teraz do tego akwaparku. Zobaczymy w sumie, ile zajmie nam iście tutaj z morza do akwaparku. Mamy 13 minut filmiku, więc lecimy dalej. Wszędzie jest kostka wyłożona. Jest fajnie, naprawdę czysto jest, nie, Nikodem?
No, bardzo czysto.
Czysto jest.
Najczystszy hotel, w którym byłem.
Tak mówisz. Naprawdę obsługa jest super, wszystko sprzątają, pomagają. Tutaj mamy kolejne pokoje. To jest chyba ten numer 13 tego budynku, z tego co kojarzę. I tu jest ta recepcja, budynek główny, nie? Czyli wracamy tą samą drogą. Piękna roślinność, zobaczcie. Mamy basen, ten, przy którym byliśmy niedawno. Nikodem, dużo jest ludzi na basenie? Jest tłok, czy może?
Taki duży basen to mało.
Mało ludzi, nie? Jest czerwiec, spodziewaliśmy się, że będzie więcej ludzi. Więc albo ci ludzie są naprawdę rozproszeni jakby po całym kompleksie, albo jeszcze nie ma sezonu i tych turystów, wczasowiczów jest rzeczywiście trochę mniej. Idziemy dalej.
I tutaj jest stanowisko z ręcznikami. Przy zameldowaniu w recepcji otrzymujemy takie karty i te karty później możemy wymieniać na ręczniki. Dobra, lecimy dalej. Z tego, co czytałam o tym hotelu, to jest tutaj koło 444 pokoi, także hotel jest dość duży, ale jest też bardzo, bardzo obszerny, także nie czuć tutaj tego właśnie tego tłumu. Dobra. I teraz trafiliśmy już tutaj na ten basen przy recepcji. To jest jakby druga strona. My zawsze tutaj jesteśmy, jest tutaj spokojnie. I jest najważniejsze, że blisko naszego pokoju.
No nie rzucajcie!
Zaraz pokażemy, który jest nasz pokój. Co, Nikodem? Zobaczcie na tą roślinność, jest normalnie piękna. To jest numer budynku 26. I my byliśmy w pokoju tutaj z tym flamingiem, jak widzicie. To jest nasz pokój, naprawdę fajny, przestronny. Klimatyzacja działa, nie? To jest najważniejsze.
Super.
Naprawdę super. Zobaczcie tutaj na teraz te łuki zielone i na to drzewo. Naprawdę pięknie to wygląda. Tu mamy budynek 31. Jak ktoś by na przykład tam chciał być, tam jest 30. Też fajne są tutaj te budynki. Generalnie większość chyba jest, z tego co wiemy, jest po remoncie. My trafiliśmy właśnie na taki budynek, taki pokój po remoncie, także naprawdę jest czysto, ładnie. Nie ma robaków, nie? Ale komary są wieczorem, nie?
No. Bardzo dużo.
Także polecamy tutaj co kupić, Nikodem, na wieczór.
Ofa.
Ofa i rajda do wtyczki, bo nie ma żadnego komara wtedy. To jest budynek 28 i tu mamy obok jeszcze budynek 29. A my cały czas idziemy do tego akwaparku.
Myślę, że przy okazji możemy przejść na basen sportowy, bo tutaj będziemy przychodzić, to pokażemy.
Dobra, pokażemy basen sportowy.
Tutaj sobie przejdziemy.
No, tu są takie uliczki kręte. Teraz będziemy przechodzić przez jako przejście tutaj podziemne.
Inaczej tunel.
Inaczej tunel.
Okej. I za chwilę chyba już będziemy przy naszym aquaparku, nie? Nikodem, jak co sądzisz o tym aquaparku?
Największy, w którym byłem oprócz Santiago.
Tak, czyli jeżeli chodzi o taki...
Dużo zjeżdżalni.
Tak, generalnie jesteśmy pierwszy raz w Egipcie. No jesteśmy pod wrażeniem tego aquaparku, tej całej infrastruktury tutaj, jak to jest zrobione. Fajnie to wszystko działa. Tu mamy ten kort tenisowy, o który pokazywaliśmy na mapie.
Tylko że minus w tym korcie jest taki, że musisz zadbać sam o paletki i lotki.
Mhm. Tak, ale to myślę, że to ten kort.
Tu mamy siłownię.
O, tu mamy siłownię, nawet nie wiedziałam, że to w tym miejscu. No to później. Idziemy dalej. Tu mamy kolejne już budynki. O, 82 tu mamy. To są już budynki jakby po drugiej stronie. To jest ten basen sportowy, tak? Będzie Nikodem?
Właśnie wychodzimy z niego.
Dobra. I to jest już tutaj druga część jakby tego całego kompleksu. Tu mamy budynki 84, 85, 86, 87 i duży basen sportowy, w którym można sobie popływać. Idziemy dalej. Jak widać, leżaki są dostępne. Lecimy, lecimy. Tu mamy taką mini siłownię na dworze, ale jest naprawdę gorąco. Więc jedyne, co się w większości chce, to leżeć na leżaku, a przede wszystkim we wodzie i się trochę schładzać. O, tam mamy część taką dla dzieci i tutaj mamy basen z falą. On ile razy jest włączany dziennie? Kojarzysz?
4.
4 razy dziennie.
Możemy iść pokazać godziny, bo tam są.
Dobra. To na szybko myślę.
ما عايز أقول لكم أنا أصلا قاعد عندي لي 3 أيام الحاجة دي، بس الواحد مش راضي يتكلم.
عارف أنا مين اللي عاجبني في الصف ده كله؟ في عالم زمرد. في عالم زمرد ولا فارق معاه بنات ولا فارق.
O, tutaj jest ten basen z falą. I tu są te godziny. Zaraz Nikodem nam tutaj przeczyta.
Przepraszam, jednak dwa razy.
Dwa razy, okej. O 12 do 12:30, od 16 do 16:30, tak?
Dobra.
Dobra, a tu mamy zjeżdżalnię. Teraz jest aquapark nieczynny, bo jest on czynny do 18. Tam są też w międzyczasie przerwy działania aquaparku. No ale zjeżdżalni jest sporo, nie? Nikodem, już tam nie idźmy.
No nie, chodźmy, bo tu są te zjeżdżalnie czteroosobowe.
Jest zjeżdżalnia, no to to jest tutaj ta zjeżdżalnia.
Tam.
No ja ją widzę, Nikodem.
No dobra.
I tu też jest jakiś budynek mieszkalny, nie wiem, jaki numer ma. Okej, to jest ten. Na pontonie się zjeżdża, nie? Czteroosobowym, fajne wrażenie. O, na tych pontonach się zjeżdża. Są trzy dostępne. Później mamy kolejny zjeżdżalnię, czyli tak zwana tutaj tęcza, nie? Taka trójka i rury dwie. Tutaj w tych rurach trzeba uważać, bo jest tak, no.
Tylko jest Jest jeden duży minus, że trzeba zjeżdżać na...
Na czym trzeba zjeżdżać?
Na takich matach.
A, na tych matach. A czemu minus?
No bo wolniej się jedzie dla mnie.
Okej. Wolałbyś bez mat?
Wolałbym bez.
A na pontonie fajnie, lepiej się jedzie?
No fajnie się jedzie, ale na niektórych z pontonem to jest straszne.
Mhm.
Na tych dwóch.
No, tutaj później mamy, ta jest taka bardziej ekstremalna, otwarta, tu można zjeżdżać w dwie osoby. Później mamy tą cebulę, tak?
No, Bardzo boli na tej cebuli.
Nikodem. Co boli?
Nogi.
Nogi?
Pięty, bo tam bardzo szybko jedziesz i może ci się coś w pięty stać.
Mhm.
Mi się dwa razy stało.
No myślę.
A tu mamy jeszcze taką.
Tutaj są. I takiego slajda jakby mamy. Też taką ekstremalną zjeżdżalnię, jak dla mnie.
Tutaj dla mnie było najgorzej.
No, tutaj jest taki mocny spadek na początku. O. Tutaj zjeżdżamy też na pontonie.
Zjeżdżamy i na dół.
Na tej cebuli też na macie.
I tutaj też na macie, ok. No, także tutaj ten jeden pierwszy moment, a później już jest ok.
I tam są jeszcze dalej. Tu mamy jeszcze rwącą.
Dobra, i później mamy kolejne. Co?
Tu mamy jeszcze rwącą rzekę.
No i jeszcze jest, zobaczcie, rwąca rzeka na dodatek tego wszystkiego, tych wszystkich atrakcji. Na razie tak, też jest dwa razy.
I też jest dwa razy otwarta.
Teraz nie ma tej rwącej rzeki, bo już jest wszystko pozamykane, ale pływaliśmy na tej rwącej rzece, nie?
Pływaliśmy i są pontony fajnie, bo są dwuosobowe, trzyosobowe i czteroosobowe.
Okej. I to są wiosła, nie?
Ale tylko dwie no, tylko dwie osoby mogą wiosłować.
I wiosła są dołączone. Tak. Tu są godziny otwarcia. Okej. Lecimy dalej. Mamy jeszcze za chwilę kolejne zjeżdżalnie, jakby było mało. Jakby się komuś nudziło. Nikodem, tobie się tutaj nudzi?
Nie.
Nie, bo tu nie ma czasu na nudę. Ewentualnie czasami trzeba sobie zrobić przerwę, iść do pokoju, żeby się po prostu trochę schłodzić tą klimatyzacją, bo naprawdę jesteśmy pod wrażeniem tej temperatury. Wcześniej lataliśmy do Grecji, też było tam gorąco, ale chyba nie aż tak gorąco, nie?
No.
Tu w ogóle wiatr praktycznie trochę wieje, ale generalnie jest bardzo duszno, tak samo w nocy. Także trzeba się przestawić trochę na te warunki, ale już jest lepiej, dużo lepiej. Generalnie my lubimy ciepło, także my się szybko zaklimatyzowaliśmy tutaj w tych warunkach.
No, i tu mamy jeszcze zjeżdżalnię.
Okej. Dobra, idziemy tutaj przez zielony płotek. I mamy kolejne tutaj zjeżdżalnie dla dzieci. I tutaj trzy wielkie rury, które się kręcą dookoła. Można tu zjeżdżać na pontonach, na czerwonej i na żółtej, a na zielonej też na tej macie, nie? Ta jedna jest taka zupełnie ciemna.
Ta zielona.
Fajnie. Fajnie się zjeżdża, naprawdę. Dobra, to co, Nikodem, gdzie teraz jeszcze zaprowadzisz? Do tego mini aquaparku takiego, nie?
No, dla dzieci.
Stricte takiego dla dzieci. Jakichś takich różnych wodnych atrakcji.
Tu mamy jeszcze taki bar jakby na wodzie.
Tak, ale on jest płatny, bo byłam ostatnio się pytać i pan powiedział, że tutaj się płaci w tym barze. To nie jest w ramach all inclusive. I tu znowu basen. Generalnie ten hotel jest położony pośrodku niczego, bo na pustyni. Obok nie ma nic, tylko ten hotel, także to też jest taka ciekawostka.
Dobra, i tutaj mamy te atrakcje dla dzieci, one też są na razie wyłączone. Jutro od 10 się znowu uaktywnią. Gdzie idziesz, Nikodem?
Teraz już nie mamy już tutaj nic.
Dobra, no tylko tu chciałam to pokazać, nie? Okej, czyli to jest ta ostatnia atrakcja, którą chcieliśmy pokazać. O, tutaj znowu budynek taki główny tego hotelu Sentido, bo my tutaj jesteśmy teraz. Okej, to co, Nikodem? Kończymy naszą wyprawę, naszą wycieczkę po hotelu Akassia Swiss Resort w miejscowości Marsa Alam. Dziękujemy bardzo.
Pauzuj, ja to wytnę.
Dziękujemy bardzo za wysłuchanie. No dobra.